Przepraszam, tu telewizja. Mam pytanie, co chciałby pan oglądać w telewizji?
Słucham?
Co chciałby pan oglądać w telewizji?
Proszę pana, ja nie wiem, ja nie tutejszy jestem, proszę pana.
Słuchaj, Krzychu, no nie, że nie, nie tutejszy mówi, że... Weź, chodzi...
Weź tego, weź tego, tak inteligentnie wygląda.
Którego? Którego? Tego z brodą.
Brodą.
Przepraszam, tu telewizja.
Proszę.
Dzień dobry. Proszę pana, mam pytanie, co pan chciałby oglądać w telewizji?
Proszę pana, ja się spieszę do autobusu.
Ale... A gdzie tam, co?
Co chciał?
Nie. Pójdę do autobusu.
Autobusy chce oglądać?
Nie, że spieszy się.
Aha.
Słuchaj, trzymaj, Krzychu, trzymaj, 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 trzymaj. Zrobimy tak, ja mówię ci, weź, we, wypuść mnie, ja pójdę, zaczep mnie normalnie, ja ci to wszystko powiem i koniec. Uważaj.
Jak, ty pójdziesz? No dobra, jak chcesz, no. No ja idę. Y, bardzo pana przepraszam.
Dzień dobry.
Y, przepraszam, nie przeszkadzam panu.
Nie, ale skądże, skądże?
Y, mam uprzejme zapytanie do pana.
Słucham pana.
Proszę pana, y, pytanie jest y, tego rodzaju.
Słucham.
Y, co pan chciałby może y, oglądać w telewizji?
Proszę pana, w związku z rozwojem usług handlu i komunikacji oraz przestawieniem zegarków naszych na czas zimowy istnieje problem zagospodarowania czasu wolnego, którego mamy coraz więcej. Ja chciałbym oglądać w telewizji ambitne programy artystyczne, czyli takie, które bawiąc uczą, ucząc wychowują, wychowując bawią. I czyli żeby było śmiesznie, proszę pana, dowcipnie, ale poważnie. No Krzychu, no nikt by ci tak nie powiedział, no my byśmy stali tutaj do rana, po prostu wiesz i koniec. No a tak to jest, taśmy szkoda było, bo... A tak żeśmy nagrali i koniec, no i pójdziemy tam na herbatę, chodź, bo nie ma sensu, no.